Nigdy nie będziesz szedł sam. Krzyczeliście wtedy, kiedy odsunęli mnie od służby sędziowskiej, zebrali to, co kochałem. To było bardzo, bardzo wzruszające, ale wówczas też zrozumiałem, że nie można nas pokonać. Pewnie można nas może zniszczyć, ale pokonać z pewnością nie. Solidarność, przekonanie o słuszności wartości, o które walczymy, których bronimy, i oczywiście nadzieja. To jest nasza siła. Życzę całej ulicznej opozycji, żebyście zawsze pamiętali, że za chmurami jest słońce, że nawet najdłuższa noc kiedyś się skończy i wstanie dzień. I pamiętajcie o słowach Hawla. Prawda i miłość muszą zwyciężyć nad kłamstwem i nienawiścią. O tym powinni pamiętać wolni ludzie. Wolni ludzie o tym pamiętają. Zawsze.